Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na przepyszny, domowy, chrupiący chlebek. E, taki przygotowany w bardzo szybki, bardzo łatwy sposób, który nie wymaga długich e, przygotowań, nie potrzeba spędzać na robieniu tego ciasta nie wiadomo jak długo, bez wyrabiania, wystarczy tylko wykonać parę ruchów, ale to o tym w dalszej części odcinka. W każdym razie chlebek będzie wypiekany w garnku żeliwnym, niektórzy robią to też w naczyniach żaroodpornych. Ja myślę, że w garnku żeliwnym jest to troszkę lepiej, troszkę wygodniej, lepiej trzyma tą temperaturę, lepiej on się opieka, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo chrupiący i delikatny później ten chleb w środku. Na samym początku zapraszam Cię na mojego Instagrama oraz Facebooka, wszystkie linki znajdziesz w opisie. A jeżeli zaciekawi Ciebie ten garnek, bo zawsze jest dużo pytań, skąd mam na przykład nóż, skąd garnek i tak dalej, to link zostawiam Ci w sekcji komentarzy oraz w opisie tego filmu, tam dowiesz się więcej. Moi drodzy, przygotowanie ciasta na chleb w garnku zaczynamy sobie od drożdży. W misce mam dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży. Dolewam sobie tutaj do nich odrobinę wody, a to po to, żeby je rozpuścić. Od razu możemy sobie dosypać tutaj około dwóch łyżeczek cukru, najzwyklejszego cukru kryształu. No i mieszamy, możecie to sobie robić ręką, ja wolę jednak zrobić to sobie taką łyżką, bo i taką łyżką będę sobie wyrabiał całe ciasto. Drożdże są już prawie wymieszane, tak więc dolewam resztę wody. Wody potrzebujemy tutaj dwie szklanki do dwóch i pół szklanki, zależy jak mąka będzie Wam chłonąć. Na razie wlałem sobie dwie szklanki, czyli pół litra wody. I teraz do tego będziemy dosypywać sobie mąkę. Może być to mąka czterysta pięćdziesiąt, wtedy uzyskacie zwykły taki pszenny chlebek. Ja używam sześćset pięćdziesiąt, tak więc siedemset pięćdziesiąt gramów tejże mąki wsypuję sobie do środka. I wszystko sobie wyrabiam. Za chwilę to jeszcze posolę, tylko nie chciałem, żeby sól miała bezpośredni kontakt z drożdżami, no bo wyhamowała by ich wzrost, czego oczywiście nie chcemy. Teraz już myślę, etap do dodania soli jest odpowiedni, tak więc jedna łyżeczka soli trafia tutaj do środka i mieszamy. Ciasto powinno być dosyć takie luźne, nie musimy go sobie zagniatać. Właśnie to jest piękne w tym chlebku, że wystarczy wszystko zamieszać trochę łychą, zostawić do wyrośnięcia. Na tym etapie również możecie sobie dodawać różnych przypraw, nasion. Może być tutaj dodany jakiś pieprz kolorowy, majeranek, chrzan, czarnuszka, tak więc opcji jest wiele. Sami widzicie, przepis jest banalny. Jeszcze myślę troszkę wody tutaj sobie dolejemy, odrobinkę, wszystko jeszcze troszkę sobie pomieszam, tak żeby teraz ta woda weszła w ciasto i taką właśnie dosyć luźną konsystencję to wszystko powinno mieć. Takie ciasto niektórzy zostawiają sobie do, wyraś-, do wyrośnięcia w lodówce na około, moi drodzy, czternaście piętnaście godzin, niektórzy nawet dwadzieścia cztery. Ja jednak tyle czasu nie mam i w temperaturze pokojowej będzie mi ono sobie wyrastało około dwóch godzinek, a następnie po tych dwóch godzinach będę przekładał do garnka, ale jakiego garnka, w jaki sposób, no to za chwilę zobaczycie. Także ciasto jest już wyrobione, przykrywam je sobie czystym ręczniczkiem, odkładam w ciepłe miejsce i za chwilę się widzimy. Dobrze, moi drodzy, minęły dwie godzinki, ciasto wyrosło bardzo mocno, zobaczcie, cała miska jest zapełniona, jest mięciutkie, delikatne, pięknie wygląda. No i teraz nie przychodzi nam nic innego, jak tylko wyłożyć ciasto do garnka. Garnek żeliwny, zakupiłem go sobie niedawno na verstore kropka com. Jeżeli będziecie chcieli podobny i żeby uniknąć pytań, link znajduje się w opisie filmu oraz w sekcji komentarzy. Ja jestem bardzo zadowolony z tego garnka. Ten ma bodajże cztery przecinek cztery litra, ale mam jeszcze takiego dwa przecinek dwa. Bardzo fajnie nadaje się do pieczenia właśnie takich chlebów, jakichś zapiekanek, gołąbków, lecza i tak dalej. Bardzo fajnie trzyma temperaturę. Teraz już nie przedłużając, całe to ciasto, które tutaj mamy, najzwyczajniej sobie wylewamy. Garnek, moi drodzy, jest bardzo rozgrzany. Pół godziny był w piekarniku rozgrzanym do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza. I tak też musicie sobie zrobić. Naczynie, w którym będziecie piekli sobie chleb, musi być bardzo gorące. Wtedy pozwoli to na to, że chleb podczas po pieczeniu nie będzie Wam przylegał i bardzo fajnie odejdzie. Ciasto przełożone. Teraz uważając, żeby się nie poparzyć, muszę wziąć tutaj ręcznik, złapać bok i łyżką staramy się rozprowadzić tutaj w miarę równomiernie ciasto. Możemy sobie zamoczyć taką łyżkę w wodzie, żeby jeszcze lepiej nam to szło. No i teraz biorę sobie wodę troszkę do ręki, moczę całą górę ciasta, a za chwilę zrobię sobie jeszcze nacięcia.
I teraz takie ciasto, taki chleb pod przykryciem wkładamy do piekarnika już właśnie rozgrzanego do dwustu dwudziestu do dwustu stopni na pół godzinki. Po pół godzinie zdejmujemy pokrywkę i pieczemy jeszcze około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, aż chleb bardzo fajnie nam się zarumieni, zezłoci. Następnie wyciągniemy sobie chleb, położymy na kratkę, żeby od spodu miał możliwość prześwitu i przewiewu. Wtedy będzie na pewno po wystudzeniu chrupiący. Także za chwilę wracam z upieczonym chlebem. Minęło, moi drodzy, troszkę czasu. Chlebek piekł się w piekarniku około jednej godzinki. Temperatura, tak jak mówiłem, dwieście stopni. Ja go włożyłem sobie jeszcze raz tutaj, żeby Wam pokazać, ale bardzo fajnie on wyskakuje ze środka. Już go troszkę sobie ostudziłem, także możemy go sobie już kroić. Nie chciałem go tutaj już rozkrajać, kiedy będzie gorący, ponieważ no wtedy, jeżeli przekroicie sobie świeży, gorący chleb, będzie on wtedy gliniany, niesmaczny do jedzenia, taki zlepiony, a tak macie wypieczony. Mam nadzieję, że słyszycie, jak fajnie puka, jest to taki pusty dźwięk. Z tego też później wiemy, że dany chlebek, dane pieczywo jest wypieczone. Tak więc nie przedłużając, zabierajmy się za rozkrojenie. Ja zawsze byłem nauczony, że trzeba zrobić znak krzyża przed przekrojeniem. I teraz kroimy. Jest jeszcze delikatnie ciepły, ale skórka jest bardzo chrupiąca. O. Kromeczka, piękne dziurki, chrupiące, niesamowicie pachnie, do tego jakiś domowy smalczyk, jakaś pasta. Przypominam, że właśnie testowałem ten garnek żeliwny, powłoka jest w środku taka emaliowana. Bardzo fajnie tutaj odszedł cały chlebek od powłoki, niczym tutaj pamiętacie, że nie smarowałem, tak więc bardzo fajna, dobra jakość. Nie są drogie, bo chyba około coś stu osiemdziesięciu złotych taki garnuszek kosztuje, a często zdarzają się na tej stronie promocje, tak więc warto obserwować i sobie zakupić takie coś, no bo przecież taki garnek nie jest tylko do chleba, ale oczywiście można przyrządzać w nim fajne potrawy. Ja jeszcze planuję sobie tutaj w nim zrobić jakieś leczo oraz gołąbki. Wtedy też fajnie tutaj gołąbki złapią temperaturę, ale o tym w innym odcinku, wtedy kiedy będę przygotowywał te gołąbki. Moi drodzy, ja na tym kończę odcinek. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym filmem, który dodaję. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć i życzę Wam smacznego.